Karol, kolejna przerwa reprezentacyjna, kolejny sparing i kolejny triumf.
Tak, na koniec tego tygodnia treningowego zagraliśmy sparing ze Stalą Rzeszów. Udało się go wygrać 2-1. Chcieliśmy na pewno złapać minuty, złapać pewność siebie na boisku i na pewno poprawić naszą skuteczność. Jeśli chodzi o grę w ataku, to się udało, strzeliliśmy dwie bramki, wygraliśmy i myślę, że nas podbuduje to zwycięstwo i doda pewności siebie.
No właśnie, a propos bramek, ty strzeliłeś jedną z nich, wykorzystałeś rzut karny. Element gry, który w ostatnich meczach nam nie do końca wychodził.
No tak, zdarzyły się nam w ostatnim czasie dwa rzuty karne nietrafione. Zdarza się to każdemu. To jest część piłki nożnej, że nie trafia się rzutów karnych, ale ważne jest to, że właśnie, że teraz ten rzut karny został wykorzystany i mamy nadzieję, że już niewykorzystanych karnych nie będzie w tym sezonie.
Na drugą połowę wyszedłeś z opaską kapitańską. Jakie to było dla ciebie uczucie, pomimo tego, że był to tylko sparing?
Tak, był to tylko sparing, ale na pewno jest to bardzo, bardzo fajne przeżycie zostać nawet i w meczu towarzyskim, w meczu sparingowym kapitanem zespołu Cracovii. Jest to wielki zaszczyt i tak jak mówię, nieważne, czy to był mecz towarzyski, na pewno bardzo, bardzo się cieszę.